Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku vloga z serii Budowa kampera, budowa nowego kampera. Póki co nie wiem, czy ta seria się <laughs> rozpocznie na czas, bo nie mamy jeszcze kupionego kampera. Całkiem prawdopodobne, że pod koniec tego odcinka już zobaczycie Wy to, na czym będziemy budować, ale na chwilę obecną jestem właśnie po oglądnięciu kolejnego samochodu i wyobraźcie sobie, byłem już na 95% zdecydowany, że go kupię. Byłem na stacji diagnostycznej, powiedzieli, że wszystko ok, lakier był ok, właściciel był ok, polski, serwisowany w ASO, dobry silnik, dobry rocznik, no wszystko po prostu było świetne. Ale ten pan mnie zachęcił do tego, żeby zadzwonić i pojechać na stację, na ASO, czyli autoryzowany serwis samochodów, jakoś tak, bo tam po prostu jest cała historia tego samochodu. No i tak też zrobiłem. I okazało się, że sprzęgło było wymieniane 4 razy, samochód był przeciążony, no po prostu bardzo mocno eksploatowany i tak sobie po prostu zostawiłem to, co usłyszałem od tego pana, a on powiedział, że ten samochód woził odzież w firmie odzieżowej, później coś mówił, że nie do końca odzież, potem może coś innego, a paka była zdewastowana, cała była zdewastowana po prostu, no tak jakby coś wybuchła bomba w środku. Więc to bardzo podejrzane było, ale samochód był fajny, wyczyszczony i super, kupiłbym go. Ale jak usłyszałem to 4 razy sprzęgło wymienione, coś tam wymienione, coś wymieniane, to myślę, dobra, to ja już wiem, to po prostu to nie ten samochód. I to nie jest tak, że ja wybrzydzam, broń Boże. Ja jestem bardzo, słuchajcie, ja bym brał pierwszy lepszy z brzegu, tylko akurat na szczęście tak się staje, że los zsyła nam ludzi, którzy nam dają do zrozumienia, żeby jednak nie kupować tego, a nie innego samochodu, także no nie kupiłem dzisiaj samochodu. Ale się nie załamuję i szukam dalej, bo jeszcze nie jedno ogłoszenie podejrzewam przed nami. A powiem wam, dlaczego w ogóle się tak śpieszymy i czemu chcemy kupić ten samochód tak już. Bo wchodzi ta nowa akcyza od pojazdów dostawczych. Jeżeli się zmieni z ciężarowego na osobowego na kampera, to trzeba będzie zapłacić akcyzę 17 czy ileś tam procent za przerejestrowanie. Nie wiem, no w każdym razie wyszło mi to, że to jest 5-6 tysięcy albo nawet 8 tysięcy złotych, co w naszym wypadku jest bardzo dużo pieniędzy. Więc no po prostu chcemy to zrobić w miarę szybko, tak żeby przerejestrować na kampera, zanim wejdzie ta ustawa, a podobno wchodzi 1 maja. Więc ciśnienie jest na to, żeby to jak najszybciej skończyć i szybko, szybko wybudować. Od razu chciałbym podziękować wszystkim osobom, które się komentowały, które pisały do nas jakiekolwiek komentarze i radziły, na co zwracać uwagę, jakie samochody są fajne, jakie nie. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za to. Ja przeczytałem większość tych komentarzy, jak nie wszystkie, nie na wszystkie jestem w stanie odpowiedzieć, bo jest ich mnóstwo, ale naprawdę bardzo mi pomogły w podjęciu decyzji, jaki samochód, na co zwracać uwagę i tak dalej. Więc teraz już się tak nie denerwuję. Wiem, że to nie jest łatwe i że znalezienie czegoś takiego jak nasz Eltek to jest, no to będzie graniczyć z cudem, ale ja jestem osobą wierzącą i wierzę w cuda, więc mam nadzieję, że cud się spełni niedługo i pokażę wam tą kamerką malutką Pokażę wam, jak wygląda nasz nowy van. Pakujemy się ze słuchaj i wyjeżdżamy. Jedziemy dzisiaj do Zielonej Góry, znaczy to po drodze jedziemy do Wrocławia, zobaczymy się z Miłoszem z latającego dywanu. Później jedziemy do Zielonej Góry i jutro mamy umówione spotkanie z jednym z naszych widzów, który nam zaoferował, że sprzeda nam swojego vana, że sprzeda nam swoje Ducato. Dostaliśmy zdjęcia, dostaliśmy opis, no i na razie jesteśmy na tą chwilę jesteśmy zdecydowani. Natomiast no, z uwagi na to, że to jest kawał drogi, to poprosiliśmy, żeby ten nasz widz skontaktował się z naszym przyjacielem Krzyśkiem z Euromastera. No i Krzysiek powiedział, że on sprawdzi ten samochód. Więc oni są jutro umówieni na 12 na sprawdzanie, a my, jeżeli się uda, to przyjedziemy też na to sprawdzanie. Jeżeli będzie wszystko tip-top, to podpiszemy umowę, a jeżeli nie, no to nie podpiszemy po prostu umowy, ale będziemy już siedzieć w Zielonej Górze i stamtąd będziemy szukać, bo stamtąd też jest bliżej do Niemiec. Więc gdyby się jakieś fajne auto znalazło w Niemczech, to będziemy po prostu jechać do Niemiec. Wszystko pochowane, łącznie z narzędziami i z rzeczami, które mogą się przydać przy budowie kampera, bo jak wiecie, będziemy budować kampera w Zielonej Górze, więc zabieramy wszystko.
Jeszcze nie wiedzą chyba.
Nie wiecie o tym? No to będziemy budować w Zielonej Górze kampera. Dostaliśmy teraz taką wiadomość i przeczytałem tylko kawałeczek, początek od Darka. Wiem, to znaczy jestem pewien, że w nowym vanie macie już wszystko zaplanowane. No, <laughs> nie mamy już nic zaplanowane. Nie wiemy nawet, jak ten van będzie wyglądał, w sensie baza nawet jaka będzie, bo nam się to zmienia z dnia na dzień. Wczoraj jeszcze byłem 100% pewny, że to będzie Ducato, a dzisiaj już zastanawiam się nad Oplem Movano albo nad Renault Masterem, bo tak dużo z was napisało do nas pochlebne opinie na temat właśnie Opla Movano i Renault Mastera, że to się jeździ jak osobówką, że ma doświetlenie boczne i tak dalej, więc ja sam już nie wiem, czy to będzie Ducato, czy to będzie Movano, ale no jeszcze nic nie jest zaplanowane, więc jeżeli ktoś z was ma jakieś pomysły, co moglibyśmy dać do vana, to śmiało możecie pisać, bo to się wszystko dopiero klaruje. Wszystko się po prostu zmienia, bo przez te 3 lata się wszystko zmieniło, odkąd my się przygotowywaliśmy, więc my musimy po prostu research zrobić taki konkretny, od początku.
Tak jak widać, całe życie na spontanie i powoli zaczynam myśleć, że to nie jest kwestia van life'u, tylko my chyba tacy jesteśmy. W każdym razie no nie planujemy za dużo. Mamy pomysł na układ tego vana, ale czy to się sprawdzi, też nie wiadomo. <clears throat> Więc tak naprawdę jesteśmy otwarci na wszystko, co się będzie działo po drodze. Plus jest taki, że ponieważ już mamy to doświadczenie budowania vana, przynajmniej ja mam takie poczucie, że ja wiem, że będzie ciężko i wiem, że będzie trudno i wiem, że będzie bolało i że to się będzie ciągło.
I że będziemy narzekać, będziemy się kłócić, ale przez to, że to wszystko wiem, mam teraz takie optymistyczne podejście, jakby nie łudzę się, że zrobimy w to miesiąc, to w miesiąc, nie łudzę się, że wydamy 5000 złotych na całą przebudowę i przyjmę te wszystkie trudności z otwartością, bo wiem, że to się wydarzy i nie spodziewam się, że będzie łatwo, przez co czekam na to wszystko z uśmiechem.
Oj, tam przesadzasz, totalnie przesadzasz. Przesadzasz.
<clears throat> Dobra, jedziemy. Pup, pup.
Jedziemy, jedziemy i nagle widzę, że nasza klapka od prądu dodatkowego zasilania zewnętrznego jest otwarta i sobie dynda. Mam nadzieję, że się nie urwie, bo nie mam gdzie zjechać nawet, bo jesteśmy na autostradzie. Szybki postój na kawkę i na hot doga ze stacji. Chociaż Kasia ma wrapa. I przy okazji chciałbym wam powiedzieć, bo już kiedyś o tym mówiliśmy, ale nie wszyscy oglądają nasze te odcinki, wszystkie. Bo ostatnio się ktoś nas pytał, gdzie w Polsce można wylać wodę. Otóż jeżeli się jedzie autostradą albo drogą szybkiego ruchu, to w Polsce bardzo często są takie znaczki WC Bus. One są na stacjach benzynowych zlokalizowane. I po prostu tam można podjechać i można sobie wylać do kratki wodę. Czasami można nalać też wodę. Tutaj widzę, że dziś jest zamknięty ten na kłódkę, więc podejrzewam, że trzeba byłoby zapłacić albo zapytać się w recepcji, może otwierają tą kłódkę. My mieliśmy okazję wielokrotnie to robić za darmo. Więc jest tego dosyć sporo, no ale to mówię, na autostradach i na drogach szybkiego ruchu.
Jesteśmy u Miłosza, czyli w latającym dywanie, w fabryce latającego dywanu. Idziemy zobaczyć, jak przerabiają busy na kampery, bo to są po prostu niesamowite samochody. Zresztą kto z was nie śledzi, to polecam, żeby wejść na kanał Latający Dywan. Chodźcie do środka.
Cześć.
Dzień dobry, witamy na tym dywanie, w naszych skromnych, warsztatowych progach.
W fabryce latających dywanów, pięknych kamperów i no, każdy indywidualnie robiony narzędzie.
Tak jak Łukasz powiedział, dokładnie nic dodać, nic ująć.
Każdy jest inny w każdym bądź razie.
Każdy jest inny, dwa razy tego samego nie zrobiliśmy, więc naprawdę co auto to nowe odkrycia, więc możecie się rozejrzeć troszkę, jak macie ochotę.
Chodźcie do środka.
Super.
Miłosz, macie wolne terminy?
No, tak, za 2 lata.
<laughs> No to kręci się.
Nie ma wolnych terminów, tak.
Wszyscy chcą mieć vany teraz i kampery.
No wiecie co, no jakby ja wam mówiłem, że zabudowa u nas trwa 3 miesiące, nie? Więc przez 3 miesiące, no to wyobraźcie sobie, to weźcie sobie, policzcie, ile ja robię samochodów rocznie, nie? No nie robię ich, kurde, 100, nie? Więc no wiesz, no dla mnie 20 aut to ja jestem 2 lata, już mnie nie ma, nie? To jest... I raczej tego nie przyspieszę, już miałem plan taki, żeby się powiększać i w ogóle, wiesz, iść w jakieś biznesy, ale to w ogóle nie dla mnie.
O, to było bardzo miłe spotkanie. Super było się wreszcie na żywo zobaczyć z Miłoszem, bo no nie widzieliśmy się chyba 1,5 roku. Dużo nam podpowiedział, dużo ciekawych rzeczy. Niestety nie pochwalił <laughs> Fiata Ducato, jeśli chodzi o jego możliwości podróżnicze,
Powiedział, że nie jest to lepsze, no nic nie, Ducato nie jest lepsze od LTK, bo on też ma LTK i też ma kampera zbudowanego na LTK. Więc mówi, że no to nie, Ducato nie zastąpi nam na pewno tego i na pewno nie będzie lepsze od LTK.
ani przyjemniejsze w jeździe, no ale za to ma przyjemniejszą pakę do wykonywania zabudowy, no i bardzo dużo części składowych można już kupić, bo są właśnie przeznaczone do Fiata, więc będzie nam łatwiej budować.
Tak.
O ile to właśnie na Fiacie Ducato zakończymy. Jutro się dowiemy. No, jedziemy teraz przed siebie. Dzięki, Miłosz, za spotkanie.
Pozdrawiamy.
I no, do zobaczenia, mamy nadzieję, wkrótce.
Mhm. Cztery pory roku Vivaldiego. Po prostu co parę godzin, co parę minut jest inna pogoda. Teraz na przykład pada grad. Śnieg, grad, gradobicie, śniegobicie, nie wiem co to jest. Jesteśmy pod salonem Euromastera u naszego przyjaciela i czekamy, aż przyjedzie pan Tomasz. Pan Tomasz ma dzisiaj przyjechać do nas swoim Ducato. No i miejmy nadzieję, że to będzie ten samochód. Wszystko na to wskazuje, że to będzie ten, bo jest to samochód nie od handlarza, jest to samochód używany przez osobę, która zna ten samochód od samego początku. Ma przejechane 450 mniej więcej tysięcy i niecofnięty licznik. Pełna dokumentacja wszystkich napraw, wszystkich przeglądów, no wszystko po prostu tam było naprawiane.
I udokumentowane i zapisane. Podobno samochód jest w bardzo dobrym stanie, ma drobne ryski, drobne jakieś tam wgniecenia. Natomiast motor jest w porządku i cała reszta jest podobno w porządku, można siadać i jechać. Więc patrząc na to wszystkie komentarze, które wypisywaliście do nas i wysyłaliście wiadomości i tak zbierając to wszystko w jedno, no to wychodzi na to, że to jest właśnie ten samochód.
O, no nie wierzę.
<laughs> Niespodzianka!
Ale super,
Możemy nagrywać?
Tak, śmiało.
O, witamy.
Nie, ty, a nie. Jezu, panie Łukaszu, witam serdecznie.
Cześć, witamy, witamy, cześć.
Tomasz Chwila, dzień dobry, witam. Ale miło spotkać. Jezu, pani Kasiu, dzień dobry pani, witam serdecznie. Tomasz.
No bo teraz to już bardziej po prostu będziemy budować, a wtedy to było takie.
Przyjeżdżało, zahaczyła to. To lustro całe kompletnie jest nowe. Tu jest gdzieś zgniotka. To trzeba bardzo dobrze, mocno przykleić. To już ja tak brzydko zrobiłem, nagrzałem to za mocno i ten plastik wtedy ten kolor mi zabił, pomalował.
To jest to kamera?
Nie? Tutaj, tu, nie, tylko ten kawałek tutaj. To widać, że jest takie, tak?
Aha, no jest.
Ale to było.
Ale to. No.
Boże, co tam jeszcze? No wszystko. Tu jest automatyczne zamykanie, czyli jedziemy powyżej 30 km na godzinę i wtedy automatycznie ani was nie ukradną, nie okradną, nic tam się takiego nie dzieje.
I wtedy zamyka drzwi. No.
Tu jest regulacja daty. Zdane przykładowo, jeżeli, nie wiem, dwóch kierowców jedzie i jeden kierowca ma jechać na przykład, nie wiem, 30 km, drugi 50, to tutaj sobie tak samo tym właśnie regulujemy, no nie? Teraz jest wyłączone.
No. Dobra, no to mamy deal. Mamy kluczyki, kupiliśmy.
Tak, wszystkiego najlepszego. Bus został
<laughs> Dzięki.
Dziękujemy.
kupiony od pana Tomasza Cygara z Serbinowa.
Dzięki, dzięki.
Wszystkiego dobrego z samochodem. Samochód na pewno będzie się sprawował.
Będzie. Przyjedziemy, jak go zrobimy.
Będzie dużo jeździł, długo będzie jeździł. Na pewno nie zawiedzie.
Przyjedziemy, jak go zrobimy.
Super.
Kluczyki za chwilę przekazane będą następne.
Super.
Drugi zapasowy, książki serwisowe.
Mamy to. No to lecimy dalej z robotą.
Życzę wszystkiego najlepszego z tym samochodem, oby się spisał. Jeżeli będzie cokolwiek nie tak, na pewno służę swoją pomocą i na pewno Was nie zostawię. Jeżeli cokolwiek będzie się działo, proszę dzwońcie.
Jasne, jasne.
Dobra.
Znam ten samochód jak Bóg.
Mamy na kamerze, mamy nagrane.
No tak. Jeżeli będzie cokolwiek się działo, proszę o telefon, tak? Ja ten samochód znam, tak?
Dobra.
Jeszcze raz, wszystkiego dobrego z tym autem.
Dobra, dzięki. Super. No, żegnamy się właśnie z naszymi pieniędzmi. <laughs> Poszło.
Ale panie Łukaszu.
Transakcja przyjęta do realizacji. W ciągu kilku minut powinno być na koncie. No i dobra.
Ja jestem kupującym, tak?
Tak, nie, a tak. <laughs>
O kurczę.
No to opiszę.
Moment dla samochodu.
Tego jeszcze nie robiłam.
Twoje pierwsze auto?
Tak.
Nie. Tak?
Takie, które jak no, mam umowę na nie, to tak.
To gratulujemy Pani bardzo serdecznie i gorąco.
Kamień z serca. Nie na nogę.
Nie na nogę?
Nie na nogę.
Palce ślizgają.